Hej! Dziś poznamy najpopularniejszy schemat dwunastotaktowego bluesa. Na tym schemacie napisano całą masę świetnych bluesowych utworów. Będzie on wyglądał następująco. Pierwszy takt to będzie tonika. My będziemy grać go w tonacji A. Potem subdominanta, akord D. Znów dwa razy tonika, akord A, akord A, subdominanta, subdominanta, dwukrotnie tonika. Teraz mamy dominantę. Ja gram tutaj akord E7, subdominantę, tonika i dominanta. Zagram teraz taki schemat na prostych akordach, licząc na 4. Możecie od razu grać razem ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery. Subdominanta, tonika, tonika, subdominanta, subdominanta, tonika, tonika, dominanta, subdominanta, tonika, dominanta. Ten schemat radzę Wam zapamiętać, ponieważ na nim będziemy pracować najczęściej. I tak jak mówiłem, właśnie na tym schemacie, oczywiście w różnych tonacjach, powstało wiele świetnych bluesowych utworów.